Hej, hej, witajcie drogie strzelce, zapraszam Was na <clears throat> czytanie na miesiąc marzec 2024. Sorry, że tak późno, ale <clears throat> sprawy urzędowe pod względem rozpoczęcia swojego nowego projektu, <clears throat> którym mam nadzieję, że Was miło zaskoczę wszystkich, tak? Ale to wszystko wyjdzie z czasem. Teraz zwróćcie uwagę na swój ascendent, znak przede wszystkim w księżycu, tak jaki macie wedyjskim, i oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. To są energie ogólne, także podchodźcie do tego z dystansem, bo nie wszystko po prostu może Wam odpowiadać. A ja zapraszam Was do polubień, do subskrypcji, jak i do czytań indywidualnych. <clears throat> Więc zobaczmy, z jaką energią wchodzicie w miesiąc marzec. O, piękna energia. Królowa Buław, Strzelca. No, Królowa Buław, baran, lew lub strzelec. Chociaż tutaj też i byczek się rysuje, i waga, tak? Ale Królowa Buław to jest kobieta o ognistym charakterze, o takim przyciąganiu, o takim magnetyzmie, tak? Która przede wszystkim Was przyciąga swoją seksualnością. No i na spodzie mamy giermka buław, czyli co założenie jakiejś nowej rodziny z propozycją. To też jest i Wasza energia. To też jest i Wasza energia, drogie strzelce, tak? Będziecie chcieli no, coś zadziałać w tym kierunku. Jeszcze jak odwrócony, to jest właśnie z propozycją rozpoczęcia założenia rodziny. No a w szóstce mieczy tutaj być może związane z jakimś wyjazdem gdzieś za granicę, nowy projekt, nowa praca. Być może razem będziecie chcieli gdzieś wyjechać. Co wychodzi naprzeciw? Władca, cesarz. To partner, mąż lub szef, tak, lub osoba o takiej energii. Ta osoba może być trochę taka zaborcza, także też zwróćcie strzelce na to uwagę, lub to jest wasza energia, tak? I to jest dziesiątka mieczy, co was może po prostu dobić, piątka pentakli, co straty jakieś finansowe się tutaj szykują, no, które was dobijają, dziesiątka buław, no, księżyc, strzelca, no i kochankowie, wybór, jeśli chodzi pod względem miłości i uczuć, zaburzona stabilizacja. No i tak to nie jest chyba to, co Wam jednak pasuje, bo tutaj jest niby diabeł, ale tutaj przede wszystkim jest odcięcie się być może od czegoś i postawieniu na swoim, bo tutaj jest pokazane, że dobicie wieża, ale zaraz dopowiemy i zobaczymy, co dalej w rozkładzie pokażą karty. Teraz, dlaczego przedstawiacie się w obecnej sytuacji jako królowa Czwórka pentakli, oszczędzanie, oszczędzanie, czy też i skąpstwo wobec tej osoby. Tak się to pokazuje, tak? Królowa kielichów. Na spodzie karta gwiazdy. Być może macie dwie kobiety, tak? I chyba z tą królową kobietą, przepraszam, z tą królową kielichów marzycie chyba coś innego, albo to był zawód miłosny. No, bo ta osoba może być może była waszym spełnieniem marzeń, a tutaj co? Coś się rozlało i wy porzuciliście, tak? O, jeszcze karta mocy, osoba spod znaku lwa, tutaj się rysuje karta arcykapłanki, czyli co, dobiła was jakaś sytuacja, ta osoba może się zajmować tak samo i ezoteryką i kartami tarota jak i ja, ale tutaj, drogie strzelce, jest pokazane, że no, po raz kolejny, tak, że ta osoba wam po prostu was pozostawiła. I co? Brak równowagi w braniu i w dawaniu, tak? I wy być może w stosunku do niej żałujecie. A czemu żałujecie? Tutaj jakieś manipulacje. No właśnie, pod względem stabilizacji i strata pod względem finansów. No i wieża, wieża. A dlaczego cesarz? Dlaczego cesarz? Brak równowagi w braniu i w dawaniu z jej strony. Bo to jest chyba dla panów ten rozkład. Już tak coś czuję. Chociaż niekoniecznie. Tak, pozostawienie, tak. Wyjazd, być może odpłynięcie od tej energii, bo nie było równowagi w braniu i wydawaniu i to jest as kielichów. Czyli co, rozpoczęcie czegoś nowego, tak, jakaś wygrana, ale tutaj w trzech kielichach, czyli co? Świętowanie, zabawa, tak? Czyli co? Świętujecie coś po zranionym sercu, leczenie, rozpoczęcie czegoś nowego z pasją, tak? Ale tutaj coś cały czas w przeszłości do Was wraca. No, coś z przeszłości, a tutaj chyba będzie czas to porzucić. No, tutaj się coś, bo co, królowa mieczy, osoba, która wobec Was kieruje się chłodem. No, i tu coś jest z koła fortuny już przekazane, dwa kielichy. Ale co, Wy od tego uciekacie, od wyboru pomiędzy jednym a drugim. Wy uciekacie chyba w zabawę z innymi osobami, żeby po prostu uleczyć własne serce, drogie strzelce. Ale mi się rymnęło, tak? No i dobra, zobaczymy podstawy, dlaczego tak się zadziało, co było tego powodem, co będzie tego powodem.
Co będzie tego powodem? Przeszłość, właśnie. Tak jak mówiłam, tak. No, przeszłość. Bo co? Bo giermek kielichów, osoba, która była zbyt uczuciowa, albo która musiała wszystkiego spróbować, wszystkiego ciekawa. Tak też zodiakalne ryby i wodnik się rysuje. Ale to osoba po prostu niedojrzała pod względem uczuciowym. I z taką osobą przede wszystkim stabilizacji się nie zbuduje, ani trwałego związku. Albo to jest wasza energia, albo z taką energią mieliście do czynienia i ta osoba właśnie, ona jest z przeszłości. To też rysują się tutaj też i strzelce, tak? Taka energia. Sprawdźcie sobie ascendent, jaki macie, albo to jest wasza energia właśnie w horoskopie urodzeniowym, drogie strzelce. <clears throat> No wy może właśnie pod takim względem, no i co? I to było coś w klatce, tak? W klatce jakieś więzienie, manipulacje, sabotowanie samych siebie, a wy co? Wy po prostu chcieliście, żeby było po waszemu, a tu wyszło akuku, wyjście z iluzji i postawienie po prostu na siebie. Jeszcze to powiemy, tą szóstkę pucharów. Szóstka pucharów to też i wspomnienia, tak? Z tego, co wcześniej było. Być może związane z tą osobą. Z poprzedniego właśnie związku, tak? Z tą osobą z przeszłości, z którą być może. No i wy wobec tej osoby teraz jednak kierujecie się chłodem. Dlaczego? Bo to jest sąd ostateczny, czyli co? Będzie rozwód, były rozstania, tak? I wy czekacie, tak? W dwójce. O, jeszcze król buław, baran, lew lub strzelec, wasza energia, tak? Czy ta osoba wyjdzie do was z uczuciami, ale co? Tutaj są toksyczne energie. No. Przemyślcie swoje działania, co macie dalej robić. Tak, widzicie? Obydwoje wobec siebie. Już odcinacie się totalnie pod względem uczuć i każdy patrzy w swoim kierunku. Jedno w jedną, drugie w drugą stronę, tak? Wy nie macie już wspólnych planów, bo co? Bo as buław, tak? Zdrada, pożądanie, zabawa, spełnianie własnych przyjemności. No i uleczenie własnego serca po tym zranieniu. No właśnie, jest zabawa pokazana. I dbanie o swój komfort życia. Oj, ciężkie energie, prawda? I tutaj zaraz 10 nów to będą ważne rzeczy się działy. Dlatego już chciałam przed tym nowym skończyć, żeby Wam już na weekend zrobić energię nowiu.
Co się będzie zadziewać. Teraz, co odejdzie do przeszłości? Dwójka mieczy. Wybory, ale też i manipulacje, tak? Król Pentakli. Król Pentakli to jest osoba na stanowisku, która przede wszystkim będzie chciała to osiągnąć, będzie żonglowała wyborami, będzie miała wiele możliwości, żeby po prostu wyszło na jej, tak? Żeby mieć i nie stracić. Właśnie, szóstka pentakli, czyli tutaj coś z przeszłości, coś może do Was przyjść. Coś do Was może przyjść, jakieś pieniądze, być może dotacje z urzędów, tak, strzelce. Jeśli się o coś staracie, to siódemka mieczy może wyjście z jakichś kłopotów właśnie materialnych, ale tutaj i tutaj jest planowany wyjazd i takie podsumowanie działania w tym kierunku. Tutaj, o Jezu, jeszcze ósemka, tylko musicie wyjść z tej energii klatki i działać, żeby wyszło na wasze. Tutaj też jest zachwianie stabilizacji, może powrócicie, będziecie tak w takim kierunku robić, żeby po prostu tą stabilizację osiągnąć. Bo co? Tutaj skupienie się na sobie, tak? <clears throat> Skupienie się na własnych finansach, też na własnym opracowaniu pewnego planu, żeby mieć to, o co po prostu się staracie. To są podstawy właśnie równowagi i stabilizacji w życiu i tak samo tego komfortu, który przede wszystkim Król Pentakli ma, tak? I ma to zadbane. I Wy przede wszystkim będziecie uciekać w pracę. Będziecie mieć wiele do wyboru. Tutaj czekają Was właśnie i możliwości. W dwójce pentakli czekają Was możliwości nowej pracy. I jak tutaj było też i pokazane wcześniej, wyjazdy, tak? Wyjazdy być może za granicę, do innego miasta i ktoś do Was może wyjść z ofertą. Właśnie taki Król Pentakli może do Was wyjść z ofertą właśnie co do zarobków, bo to też jest awans, podwyżka, takie coś lub zatrudnienie. I tu jest karta mocy. Wy musicie postawić przede wszystkim na siebie i właśnie tylko uważajcie, nie kierujcie się zbytnią agresją, bo tutaj cesarz i siła, tak, to może też i być zaborczość. Albo też możecie mieć do czynienia z zodiakalnym lwem, lub to też jest i wasza energia. Drugie strzelce, tak? Chociaż to bardziej lew się rysuje. <clears throat> Ale w karcie cesarza, tak, tutaj ta osoba, być może to też jest na stanowisku osoba, być może właśnie wasz szef, z którym zaproponuje Wam lepszą umowę. I teraz zobaczymy, co przyjdzie. Co przyjdzie, co Was zaskoczy.
Głupiec, nowa droga, nowy początek, ale wybór w miłości, tak, to równowaga taka w miłości, będzie szczęście. Dziewiątka walka samemu o to. No co jest Królowa Pentakli, to jest osoba taka trochę niezdecydowana, ale to jest osoba dbająca o stabilizację, o dom, o finanse, która jest piękna, zadbana, tak, która wie, czego chce, chociaż taka trochę nie wie, ona tak chwali, tak cieszy się chwilą, chwilą, tak, ale ona wie, czego pragnie i to jest ósemka przede wszystkim buław, to jest działania w tym kierunku i w kole fortuny tutaj, no, mogą zadziać się różne rzeczy, bo to jest w dwójce pucharów, to też jest wybór pomiędzy dwoma osobami, jeśli chodzi o nowy początek. I Wasie Pentakli to jest tworzenie, to jest karta bramy. I po raz kolejny moc, czyli co, rozpoczęcia i rycerz buław. Rycerz buław to, żeby on robił, a nie gadał, tak? To wtedy będzie super. To wtedy w karcie mocy, jeśli karta mocy jest, to Wam sprzyja w tym działaniu, tak? I dziewiątka pentakli, czyli zbieranie tych zasobów, by zbudować po prostu coś nowego. Rycerz mieczy, piękna energia, to jest działanie krok po kroku. Z perfekcjonizmem, żeby wszystko było z dokładnością. I właśnie w tym karcie głupca to może być rozpoczęcie nowej pracy, tak, wraz z nowym związkiem. Nowa oferta, jak tutaj było pokazane, tak? Chociaż tutaj jak do przeszłości, to miało odejść, to koniec manipulacji, koniec wyborów i koniec przede wszystkim też i stania w jednym miejscu, tak? Trzeba chyba ruszyć do przodu, żeby osiągnąć ten nowy początek, tak? Żeby była równowaga w braniu i w dawaniu. Przede wszystkim w karcie sądu. <clears throat> Widzicie? Osiągniecie tą stabilizację. Być może albo tutaj w tej sytuacji, jeśli chodzi o miłość, o związki, będziecie chcieli dojść do kompromisu. Być może też sprawy związane z dziećmi, tak? Bo to jest w karcie sądu dojście do porozumienia, ale tutaj w rycerzu mieczy uważajcie, tak? Bo tutaj właśnie pod względem uczuć tutaj jednak coś wyjdzie nie halo, bo tutaj jest pokazana energię, manipulacja i tutaj jednak przez tego rycerza mieczy może wyjść po prostu nie po waszej myśli. Bo co się wyda? Znowu zdrady i uleczenie, tak? Coś się wyda. Coś się wyda, bo wy będziecie chcieli zbudować coś nowego, ale uważajcie, bo tak skończycie. Trójka mieczy, zranione serce i porażka. Jeśli macie kogoś na boku, tak, a ta osoba być może nie być z wami fair, lub z którą chcecie zbudować ten nowy związek, bo tutaj jest pozostawienie, odpłynięcie, tak, rozpoczęcie czegoś nowego w karcie głupca, bo myślicie, że będzie równowaga w braniu i wydawaniu. I tam zakończenie być może starych spraw i pójście w nowe.
Wpływy zewnętrzne. Jakie są? <clears throat> Jak się prezentują? Właśnie as pentakli, tak? Czyli ze znajomymi, z przyjaciółmi lub z osobami, tak, które Was otaczają. Chcecie coś zbudować lub oni właśnie Was namawiają na nowy początek. Widzicie po raz kolejny szóstka pentakli, czyli równowaga o braniu i wdawaniu, tak samo zaoferowanie pomocy pracy, rycerz pentakli, czyli budowanie być może z pomocą innych osób. Właśnie. Właśnie. I oni mają wpływ na wasze podejmowane decyzje, bo wy chcecie w rycerzu pentakli budować coś nowego. I to jest nowy początek pokazany. I tu jest trójka pucharów, niby świętowanie, ale tutaj w karcie gwiazdy i obok królowej mieczy, być może z tą osobą, z którą macie konflikt, z którą macie się rozstać, być może mają wpływ osoby właśnie trzecie. Jeśli usłyszycie jakieś wiadomości na jej temat, sprawdźcie, czy one są prawdziwe. Też nie słuchajcie się porad też i osób trzecich, tak? Bo one mogą po prostu was źle pokierować, co źle na tym i źle na tym wyjdziecie. A w karcie gwiazdy to też jest karta szczęścia, ale dla mnie też po części też jest kartą iluzji, tak żeby też tak nie kierować się pomocą za bardzo i zdaniem innych osób, bo wy też macie swój rozum. W Królowej Mieczy to też zodiakalna waga, tak? Z taką osobą też możecie mieć do czynienia, albo osobą spod znaku panny lub wodnika. Osoba po prostu o chłodnym usposobieniu. I tu być może <clears throat> ta osoba może na Was wpływać, na Wasze decyzje i działania. Jako osoba właśnie trzecia. A tu Wy chcecie zacząć coś działać z tą królową buław. Widzicie? Jest pokazane. Same karty mi wypadły. Komunikacja, działania. Być może na odległość jesteście z tą osobą, tak? I Wy chcecie z nią spełnić swoje marzenia. Tutaj będzie komunikacja i działania, tak? Ale tutaj trzeba wyjść z tej klatki. Tutaj jest klatka, tak? Bo to nie kierować się pożądaniem. I koniec walki wewnętrznej. Nie kierować się przede wszystkim pożądaniem, ale wy chcecie coś zbudować. Wy tutaj tkwicie w jakiejś tej klatce, tak? Wy czegoś nie widzicie. Wy wychodzicie po prostu, być może wyjdziecie do tej kobiety z uczuciami. I tak marzycie, ale tutaj jest postawienie jakichś granic, tak? Bo ta osoba chce stworzyć coś nowego. Ta osoba chce coś stworzyć, coś nowego, bo co? Bo ona już coś z wami przeżyła, tak? Co jej przyszło po prostu.
Dało jej chyba jakąś lekcję wobec Was. No. Takie wpływy. Wy będziecie chcieli po prostu rozpocząć coś nowego z tą kobietą, z którą ty być może macie konflikt, albo też z kolejną osobą, tak, po rozstaniu z poprzednią. I tak może być. Tak sobie do siebie pasujcie. Właśnie to jest bardziej królowa buław, to jest też tej dużo się energii lwa się rysuje, drogie strzelce, chociaż wy też jesteście ognistą energią. Ale wasze uczucia i obawy, zobaczmy jakie są. Karta gwiazdy, właśnie, czy to się spełni, czy to jest na pewno to, czy ja dobrze robię, bo wy tutaj macie energię przybicia, totalnego przybicia, to już powinno odejść do przeszłości i co, piękny as pucharów. Czy to jest na pewno to spełnienie marzeń, czy właśnie szóstka mieczy, czy uda mi się to spełnić, tak? I wy odcinacie się i wy tak będziecie myśleć, myśleć, ale wy chłodem się kierujecie. No i proszę jeszcze diabeł, bo co? Czy wy do tej osoby cokolwiek czujecie? Czy są jakieś uczucia? Czy ta osoba do was coś czuje? Bo to jest diabeł. To są toksyczne energie, tak jak i tak samo i używki różnego rodzaju. I w karcie arcykapłanki, diabeł i kapłanka. Czyli co, kobieta w ukryciu jeszcze może być, prawda? No właśnie, słońce. No ósemka, czyli budowanie czegoś innego. Uciekanie w pracę przede wszystkim, tak? Uciekanie w pracę, zbudowanie własnej stabilizacji od podstaw, od początku, bo coś musiało runąć, tak? I wy będziecie być może z kobietą taką mieć też i do czynienia, bo kapłanka to też osoba, która ma swoje tajemnice i też ona wszystkiego wam nie mówi. Także uważajcie, drogie strzelce, tak? I teraz wynik i rada. Wynik i rada. No same te dwie karty mi wyskoczyły. Wynik i rada. Ta kobieta, właśnie ona wam nie mówi wszystkiego. Wam wszystkiego nie powie. Coś jest ukryte, o czym wy nie wiecie i to może was po prostu przytłoczyć. Ósemka działania. Tak, wasza <laughs> energia działania i siódemka kielichów. I ósemka kielichów. Czyli co, wy będziecie chcieli powrócić do kogoś z przeszłości lub osoba będzie chciała do was powrócić z przeszłości. To też właśnie zodiakalne ryby się pokazują. I tu, żeby spełnić swoje marzenia, tak? Może Albo, no właśnie, król pentakli. No, no, no. Tylko że rycerz buław tutaj jeszcze się prezentuje i trójka mieczy, czyli ktoś będzie chciał z tą osobą też zbudować coś, a wy tutaj planujecie nowy początek, założenie rodziny, tak? Lub ktoś też może wyjść z taką propozycją. I siódemka, właśnie, tak. I będzie zmieszanie, bo to wyjdą jakieś kłamstwa, jakieś oszustwa, tak? Tylko kto kogo oszuka? Tu jest właśnie ten cały sedno sprawy. Dlaczego ósemka buław w działaniach jako wynik? Zakończenie cyklu. Tak, wyjazd, wyjazdy, nowe możliwości, nowe perspektywy. Królowa mieczy na spodzie, to odejdzie być może, tak? Aha, czyli jak wy byście wyjechali, drogie strzelce, lub ona, tak, ona musiałaby na was czekać, lub wy na spełnienie tych marzeń, tak? Ale tutaj jest coś ukryte. W karcie słońca, tak? No właśnie. No właśnie, tutaj jest coś ukryte, zranienie, bo co osoba nie dojrzała uczuciowo i będzie porzucenie. W karcie świata to rozpoczęcie nowego cyklu właśnie i tu w siódemce pucharów wy marzycie po prostu o tej królowej pentakli. To może być osoba właśnie też z znaku ognistego baran, tak? Przepraszam, baran, byk. Ta osoba, ona może się zajmować i naturalnymi takimi energiami, tak? I ona jest, proszę, jest pokazana miłość i karta śmierci, transformacja. I tu zakończą się wybory, wyjście z iluzji. I właśnie wieża, tak, bo widzicie, odwrócony, koniec wyborów, wyjście z iluzji co do spełnienia marzeń i wieża. I czas ruszyć do przodu, bo tutaj straty finansowe były związane z przeszłością, ze stabilizacją i manipulacjami i oszustwami. Proszę, jak to pięknie się pokazuje i odwrócona cesarzowa. Bo co? Bo ona z miłością samej do siebie się pokazuje i to jest Wam pisane po prostu z losu. Drogie strzelce, no, Wy będziecie przede wszystkim, wy marzycie o zbudowaniu czegoś nowego, tak? Tylko do Was wybór należy z kim. Królowa Pentakli to jest przede wszystkim osoba dojrzała, dojrzała, która ona już tutaj wcześniej się zarysowała, tak? Ona wie, co jest jej potrzebne. Ona wie, co jej przynosi szczęście, stabilizację i spokój, tak, wewnętrzny. Ona ma też taką energię, że zwraca uwagę i kieruje się też naturą i takie ma usposobienie. Piękne, takie naturalne usposobienie. I z taką osobą być może będziecie chcieli spełnić właśnie te wasze marzenia. A tutaj jest odwrócona ta siódemka kielichów.
Tu jeszcze ósemka, czyli być może właśnie będziecie chcieli powrócić do tej osoby lub ta osoba będzie chciała do Was powrócić, jeśli jesteście paniami. Tak, tylko że ta osoba co? Rycerz kielichów. <laughs> No, ta osoba z przeszłości może rozsiewać na Was bojki, tak, bo tutaj też lub zbierać na Wasz temat informacje. Ona do Was no nie dojrzała, bo rycerz kielichów to skaka po kwiatkach, tak, po każdym, kto tam mu się spodoba, na kogo mu chętka przyjdzie, no ale co, tutaj jest ucieczka, odcięcie się, tak, bo tutaj jest w kierunku tworzenia czegoś nowego, jakieś niedojrzałe energie, a tutaj ktoś inny jeszcze może wyjść do Was z uczuciami. Więc, drogie strzelce, ciekawe energie. Dwie kobiety lub odwrotnie. Kobieta też może być i wyborem. Proszę, same karty mi wypadły. Piątka, walka, konflikt, tak, pod względem wyborów co do miłości. Same te dwie karty mi wypadły, ale uważajcie, bo tajemnice są ukryte pod względem właśnie tych wyborów co do miłości. Właśnie, bo tu chodzi przede wszystkim o kwestie finansowe i straty kogoś z przeszłości. Ktoś być może ma długi, na długach jedzie, tak? I będzie lub przez te poprzednie związki też <clears throat> jakieś straty uczuciowe, materialne mogły zajść i ta osoba będzie chciała to nadrobić, być może właśnie waszym kosztem i wyborem, jeśli chodzi o związki. Dziękuję Wam, strzelce, za uwagę i życzę udanego reszty miesiąca i zapraszam do kolejnych czytań. Pozdrawiam, hej!